Cześć, z tej strony Lechosław Chalecki. Witam Was w kolejnym odcinku Biznes przy kawie. Krótkich, merytorycznych materiałach wideo, które możecie obejrzeć, robiąc sobie przerwę w pracy. Po co? Po to, aby złapać inspirację do rozwoju swego biznesu, do poprawy jakości, poprawy efektywności. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat złudzeń, jakim ulegamy. Bardzo często przedsiębiorca ulega złudzeniu, że ma swoją firmę, ma przedsiębiorstwo, a tymczasem jest właścicielem miejsca pracy i pracuje w firmie, a nie nad firmą, a przedsiębiorca powinien pracować nad firmą. Kolejne złudzenie, któremu ulegamy, to bardzo często są cele. Żyjemy złudzeniem, że właściwie określiliśmy cele dla siebie, dla naszych handlowców, a tymczasem często są to narzędzia. Jeżeli będziemy mylili narzędzia z celami, to nie będziemy mieli efektów i nawet nie będziemy wiedzieli, dlaczego tych efektów nie mamy. Co mam na myśli? Jeżeli Twoi handlowcy lub Ty sam stawiasz sobie cel sprzedaży X produktów czy usług, którymi dysponujesz w ciągu miesiąca, to uwaga, to nie jest dobrze sformułowany cel. To jest tylko i wyłącznie narzędzie do realizacji celu. Celem powinno być na przykład dostarczenie dla klienta takich rozwiązań, dzięki którym jego rentowność w biznesie będzie jeszcze wyższa. Dostarczenie takich usług i produktów, dzięki czemu praca będzie przyjemniejsza i będzie przynosiła więcej efektów. I sprzedaż do tego jest tylko i wyłącznie narzędziem. Steve Jobs nie postawił sobie celu sprzedaży jak największej liczby komputerów. Postawił sobie cel zmiany świadomości, zmiany rynku, jeżeli chodzi o korzystanie z pecetów, a sprzedaż tych komputerów jest tylko i wyłącznie do tego narzędziem. Więc ludzie, my przedsiębiorcy również, mylimy narzędzia z celami i nie wiemy, dlaczego nam nie wychodzi. Być może przykład taki rodzinny, przykład prywatny pokaże Ci trochę więcej. W momencie, kiedy idziemy na urlop, większość z nas jest właśnie po okresie urlopowym, to celem urlopu jest wypoczynek, relaks, złapanie dystansu do tego, co się dzieje, wyhamowanie, naładowanie akumulatorów. A tymczasem wyjazd na przykład do Grecji, wycieczka jest do tego tylko i wyłącznie narzędziem. Mieszamy to i wtedy wycieczka staje się celem i nie mamy efektów takich, na jakich nam zależy, bo jeżeli dzieje się cokolwiek, jeżeli samolot się spóźnia, jeżeli nie ma takiej pogody, jaką sobie wymarzyliśmy, to raptem cierpimy, bo nasz cel nie może być zrealizowany. A gdyby on był właściwie postawiony, gdyby celem był wypoczynek, to bez względu na to, czy samochód jest punktualnie, czy nie, czy samolot odlatuje o czasie, czy pogoda jest taka, jaka powinna być, to możemy ten cel zrealizować. Więc, szanowny przedsiębiorco, zadaj sobie pytanie, w jaki sposób określasz swoje cele i jakie są do tego narzędzia, aby je realizować. Jeżeli to gdzieś W wyniku tego procesu budowania Twojego przedsiębiorstwa zacznie się mieszać, to nie będziesz miał efektów, na jakich Ci zależy i nawet nie będziesz wiedział, dlaczego ich nie masz. Z tego miejsca chcę Was zaprosić na event Biznes przy kawie, ponieważ te materiały wideo są dość popularne, bardzo wielu przedsiębiorców je ogląda, komentujecie, piszecie do mnie na priv, za co bardzo dziękuję. Jestem przekonany, że są dużą wartością i dobrą inspiracją do rozwoju Twojego biznesu, więc postanowiliśmy postawić krok dalej. I znowu, to jest tylko i wyłącznie narzędzie. Tak jak te materiały wideo, tak jak event dwudziestego trzeciego października, który organizujemy dla przedsiębiorców, jest tylko i wyłącznie narzędziem do tego, aby zrealizować ważniejszy cel. Ten ważniejszy cel to zmiana sposobu, w jaki my robimy biznes, zupełnie inne, lepsze podejście, zmiana świadomości przedsiębiorców. Dzisiaj mówię o złudzeniach. Często przedsiębiorca ulega złudzeniu, mam firmę, a tymczasem jesteś specjalistą zatrudnionym w tej firmie. Doskonałym opisem tego przykładu jest mit przedsiębiorczości i właśnie dwudziestego trzeciego października kontekstem będzie ta doskonała książka Ma- Michaela Gerbera. Czterech przedsiębiorców z różnych branż będzie o tym mówiło. W komentarzu pod tym wideo znajdziecie link do rejestracji, więc szanowni przedsiębiorcy, jeżeli chcecie trochę więcej wiedzy, warsztatu, zapraszam. To też będzie dobry, doskonały moment na to, aby ponetworkować, aby poznać innych ludzi i kto wie, być może w przyszłości dzięki temu zrobić biznes. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku Biznes przy kawie. Cześć, Lechosław Chalecki.